Przed Wielkanocą warto zadbać o to, aby wokół nas było radośnie, wiosennie i kolorowo. Taką atmosferę można stworzyć za pomocą świątecznych dekoracji oraz kwitnących o tej porze roślin. W dzisiejszym odcinku z cyklu Balkony i Tarasy kilka przykładów i pomysłów na to, co można zrobić. Zapraszam! Zanim w balkonowych i tarasowych donicach posadzimy pelargonie, petunie i inne letnie kwiaty, warto ozdobić je wcześniej kwitnącymi gatunkami, jak na przykład bratki, pierwiosnki, stokrotki, jaskry, niezapominajki, miniaturowe żółte narcyzy czy goździki. Lubią one chłodniejsze powietrze i wytrzymają krótkotrwałe spadki temperatury, nawet poniżej zera. Jeżeli połączymy je z wielkanocnymi dekoracjami w postaci pisanek, figurek zajączków lub kurczaków czy wierzbowych gałązek, to otrzymamy wspaniałą świąteczną dekorację. Jestem zwolenniczką tego, żeby wykorzystywać w kompozycjach to, co rosło u nas wcześniej, na przykład to, co pozostało w donicach po jesieni czy zimie. W mojej doniczce pozostał żywotnik olbrzymi w odmianie WHIPCORD. Nadal będzie tu rósł. Jego uzupełnieniem będą rośliny kwitnące w kolorze pomarańczowym i żółtym oraz wielkanocna figurka, na przykład drewniany zajączek.
Ta odmiana żywotnika jest bardzo oryginalna ze względu na pokrój przypominający trochę trawy ozdobne. Nazwa jest myląca. Choć żywotnik olbrzymi w naturze to roślina osiągająca duże rozmiary, ta odmiana jest karłowa, nadająca się do uprawy w niewielkich ogródkach i w pojemnikach. Do niego dołączy pomarańczowy jaskier azjatycki. Ma piękne, pełne lub półpełne kwiaty, które oprócz koloru pomarańczowego mogą też występować w barwie białej, różowej, fioletowej, czerwonej czy żółtej. Roślina ta lubi stale wilgotne podłoże i chłód, ale nie mróz. Obok posadzę pierwiosnka w kolorze żółtym. Będzie jasnym, wręcz słonecznym akcentem. Oraz bratka w takim samym kolorze pomarańczu jak jaskier. W sklepach możemy nabyć bratki niemal we wszystkich kolorach tęczy, jednobarwne lub wielobarwne. Każdy z nas może wybrać do wiosennej kompozycji te, które podobają się nam najbardziej. Świątecznym akcentem będzie drewniany zając. Stanie między roślinami.
W drewnianej skrzynce posadzę kolorowe pierwiosnki bezłodygowe. Obok nich też usiądzie zajączek.
Wytrzymałe na mróz pierwiosnki występują w różnorodnych wielkościach i kształtach. W sklepach ogrodniczych dostępne są różne gatunki i odmiany, ale najbardziej popularne są te bezłodygowe. Gama barw kwiatów u tych roślin jest ogromna, od białej do prawie czarnej. Kolory mogą być czyste i nasycone lub delikatne, pastelowe. Ponadto kwiaty mogą być dwu- lub trójkolorowe, o kontrastowo zabarwionym oczku i brzegach płatków. A niektóre pierwiosnki dodatkowo pięknie pachną, na przykład te żółte.
Podobnie jak bratki przetrwają niewielkie nocne przymrozki. Możemy je zatem sadzić na balkonach i tarasach już w marcu. Jedynie w przypadku zapowiadanych silnych mrozów poniżej minus pięciu stopni Celsjusza należy je zabezpieczyć lub wnieść do pomieszczenia. Prymule wyglądają bardzo atrakcyjnie, gdy są posadzone w grupie.
Żeby nasz balkon lub taras nabrał wielkanocnego klimatu, możemy też postawić roślinę, która jest symbolem tych świąt, czyli bukszpan. Do tego kolejny wielkanocny zając i gotowe.
Bukszpan to wspaniała zimozielona roślina, którą z powodzeniem możemy uprawiać w donicy. Warto go mieć nie tylko na święta. Latem będzie pięknym zielonym akcentem wśród kolorowych kwiatów, a zimą nie straci swojego uroku, ponieważ zieleń liści nadal będzie dekoracyjna. Krzew ten jest mało wymagający. Możemy go posadzić praktycznie w każdym podłożu ogrodowym lub kwiatowym. Będzie dobrze rósł zarówno w słońcu, jak i w cieniu, a jego dodatkową zaletą jest to, że możemy go formować na przykład w kulę lub jajko, a także w stożek lub wybrane fantazyjne kształty.
W wielkanocnych dekoracjach nie może też zabraknąć gałązek kwitnącej wierzby. Sposób ich wykorzystania zależy już tylko od naszej wyobraźni.
Bazie kotki to charakterystyczne kwiatostany wierzby. Gałęzie, które są nimi pokryte, należy ściąć, gdy tylko pojawią się one na drzewach lub krzewach. Często nie czekamy z tym do Wielkanocy, tylko ścinamy je znacznie wcześniej. Pozostawione bez wody gałęzie lekko się zasuszają, ale nadal zachowują swój walor dekoracyjny. Gdy zbliża się Wielkanoc, możemy ich użyć w naszych dekoracjach. Gałązki lub stożki z wierzbowych bazi umieszczone w doniczkach z kwitnącymi roślinami zmieniają wiosenne kompozycje w świąteczne dekoracje. Pędy wierzby wystarczy po prostu wcisnąć w ziemię, a jeżeli chcemy zrobić stożki, to ich wierzchołki na górze związujemy. W niewielkich doniczkach możemy wykorzystać małe gałązki, a w większych dłuższe. Według polskich podań ludowych wierzba była drzewem magicznym. Do teraz jest symbolem budzącego się życia. Ponadto kwitnące gałązki pięknie się prezentują w wielkanocnych kompozycjach i dekoracjach. Żeby długo cieszyć się tymi dekoracjami roślinnymi, pamiętajmy, że należy je regularnie podlewać. Przypominamy też, że niewielkie przymrozki nie powinny im zaszkodzić, jedynie długotrwałe, znaczne spadki temperatury. Pierwiosnki, bratki i goździki będą piękną, kwitnącą ozdobą do czerwca, a czasami nawet dłużej.
I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Balkony i Tarasy.